Avengersi są uwięzieni pod rosnącą kopułą energii. Wkrótce pokryje cały świat. Hulk, musimy poddać ją analizie. Powiedziałam, zaczekaj. Ciekawe, jak sobie radzą inni Avengersi. Promień Ultrona zmienił Nowy Jork w prehistoryczny chaos. Działają tylko nasze mechazaury i roboty Ultrona. Chyba nie zamknięto mojej pizzerii w Midgardzie. Jak możesz teraz myśleć o jedzeniu? Bycie Bogiem wymaga kalorii. Naszą szansą jest atak z zaskoczenia. Stój! Zadziwiasz mnie. Co w ataku z zaskoczenia było niejasne? Chyba wartownicy Ultrona nic nie słyszeli. Nie jestem tego pewien. Pokonałem hordy lodowych olbrzymów. Czym jest jeden robot? Coś mówiłeś? Brać go. To jest rumak. To znaczy mechazaur wart Thora. Jest ich zbyt wielu. Nie dla Thora. Może o kilku za dużo. Mam pomysł. Leć, czerwonoskrzydły. To był ten wielki plan. Mamy zardzewieć? Nie. Mój wielki plan to wielkie zwarcie. Bij, Thor. Prognoza przewiduje pioruny. Pokonaliśmy przerażającego Ultrona. To nie on. Ta jednostka to dron. Geniuszu nie da się tak łatwo pokonać. Kiepski żart. Nie jesteśmy tu, by walczyć, ale by odwrócić uwagę. Tak jak ta jednostka. Prawdziwy Ultron przygotowuje zasadzkę. O nie, inni Avengersi wejdą w pułapkę. Ciąg dalszy nastąpi.